Maria z Sanatorium Miłości trafiła do szpitala. Pojawił się apel o modlitwę. Maria Oleksiewicz podbiła serca widzów Sanatorium Miłości oraz została królową turnusu. Seniorka przekazała ostatnio, że zmaga się z problemami zdrowotnymi i trafiła do szpitala. Po przebytym zabiegu zwróciła się do obserwujących z prośbą o modlitwę. Jej apel wzbudził ogromne zaniepokojenie wśród fanów. Maria gwiazdą Sanatorium Miłości. Maria wzięła udział w ostatnim sezonie uwielbianego przez widzów Sanatorium Miłości. Seniorka w trakcie realizacji programu podbiła serca zarówno innych kuracjuszy, jak i telewidzów. Finalnie została ogłoszona królową turnusu. Gwiazda nie jest jednak w pełni anonimowa. Prowadzi ona własne przedsiębiorstwo, które zbudowało jej popularności i spory majątek. Ostatnio pojawiły się nawet plotki, jakoby uczestniczka show TVP miała poprowadzić własny program. Teraz jednak okazało się, że ma ona problemy ze zdrowiem i musiała przejść zabieg. Królowa turnusu w programie chętnie dzieliła się opowieściami na temat swojego życia. Stąd właśnie wiadomo, że nie jest ona przypadkową seniorką, a prawdziwą kobietą sukcesu. Jak się okazuje, w przeszłości miała okazję prowadzić naprawdę pokaźną liczbę interesów. Na jej liście znajdują się zarówno wytwórnia wędlin, pensjonat, jak i hotel w Zakopanem. Całe życie miałam firmy, wytwórnię wędlin, masarnię, pensjonat, restaurację i hotel w Zakopanem. Ojciec zmarł, jak miałam 19 lat, więc przejęłam po nim pałeczkę i musiałam być motorem.
Moje nazwisko to Marka, tak jak Blikle czy Grycan. Wszyscy znają naszą kaszankę. Nawet w sanatorium trzech kamerzystów wołało na mnie, kaszanka. Odpowiadałam im, wy musicie mnie znać od dawna, chłopaki, podzieliła się w trakcie nagrań programu. Niestety ostatnio życie seniorki się skomplikowało i trafiła ona do szpitala. W relacji w mediach społecznościowych podzieliła się informacją o pobycie w placówce oraz planowanej operacji. Informacja ta wstrząsnęła jej fanami. Królowa turnusu prosi fanów o modlitwę, seniorka postanowiła nie odpowiadać na pytania fanów dotyczące powodów jej pobytu w szpitalu. Podzieliła się natomiast informacją, że jest już po przebytym zabiegu. Zamieszony post wzbudził jednak wśród obserwatorów duży niepokój. Maria poprosiła w nim o modlitwę. Bardzo proszę o modlitwę moich kochanych fanów i prawdziwych przyjaciół, napisała w mediach społecznościowych. Pod wpisem szybko pojawiła się masa komentarzy od przestraszonych fanów. Ci postanowili życzyć jej dużo zdrowia oraz zapewnili o spełnieniu jej prośby. Część z nich pokusiła się nawet o drobne rady dla królowej turnusu. Wspieram Pania modlitwą o całkowite uzdrowienie do Ducha Świętego. Pozdrawiam serdecznie. Przechodziłam to, będzie dobrze. Pozdrawiam, całym sercem i modlitwą jestem z Tobą, kochana. Pani Mario, jeśli już po operacji, to proszę słuchać rehabilitantów i lekarzy. I ćwiczyć tyle, ile każą. Ani mniej, ani więcej. Będzie dobrze. Coś na ten temat wiem, pisali fani.